Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Szybki unboxing gry, jak widzicie, FIFA dwadzieścia trzy od Electronic Arts. Co prawda standardowe wydanie na P S pięć, ale postanowiłem tak zrobić, że, że po prostu to jest ostatnia FIFA jakby właśnie na licencji FIFA jako organizacji, tak, od Electronic Arts, czyli yy, no wiadomo, w przyszłym roku to już się zmieni, bo nie przedłużono umowy i tak dalej, także zobaczymy, co to będzie. Yy, no i co? No tutaj przede wszystkim to, że ta tegoroczna edycja, yy, jak widzicie na P S pięć, yy, tutaj jeszcze licencje, tak, i tak dalej, wszystkie te oficjalne znaczki, naj, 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 największe ligi europejskie i światowe, no w tym i Polska, tak, czyli mamy naszą ekstraklasę, nasze polskie kluby, także to też jest na pewno na plus. Tutaj jak widzimy z tyłu tak to się prezentuje, oczywiście Premier League angielska najbardziej tutaj jakby przewodzi prym tutaj w tej grze i te najmocniejsze kluby, no ale oczywiście naszą polską ekstraklasą też jest fajnie zagrać sobie z którymś z naszych ulubionych klubów, którym, któremu kibicujemy, tak? Hypermotion, ten, ten system taki, można powiedzieć silnik, no nie silnik, tylko ich taki od, od, od ruchu, od tego wszystkiego. Wiadomo, P S jako eFootball teraz troszkę, troszkę nam yy, się to te, tutaj wszystko to yy, jakby, no nie ma tej konkurencji dla FIFA już takiej jak kiedyś była, tak, że, że FIFA stała licencjami, a P S stał gameplayem. Także jeszcze jakaś piłka powstaje, może któraś z firm jeszcze też zainteresuje się tym tematem, a jak na razie FIFA jakby tegoroczna na PlayStation pięć, na DualSense na pewno też, też da radę i tak jak wspomniałem, polską ligą, czy też jakimś naszym ulubionym klubem można grać. Jak widzicie, tu jest jeszcze naklejka, zaraz sobie zobaczymy, a bo tu jeszcze są oczywiście yy, yy, jako World Cup, tak, nadchodzący w Dubaju, czy, czy oczywiście też reprezentację kobiet. Tu też FIFA tą piłkę kobiecą promuje dosyć mocno, także to jest na pewno na plus. Zobaczymy, czy tu nie ma jakichś kodów. Nie, po otwarciu jest coś takiego. Wkładka tutaj z budowaniem swojego teamu, właśnie w Ultimate Team, no to wiadomo. Tutaj jakieś reklamy, jeżeli chodzi właśnie o futa. No i tu takie jakieś, zobaczymy, tu nie ma nic, nie, nie, to są jakieś takie wkładki, co tam jeszcze można uzyskać właśnie od Electronic Arts, czy coś tak. No i standardowo, no tak, nie ma tutaj za wiele, trzy takie krótkie jakby wkładki, no i do tego oczywiście płyta Blu-ray z FIFA, tak, na wersji na Ultra H D, wersja na PlayStation pięć.
Także będę instalował, zobaczymy. No i też FIFA omówię, jakiś sportowy odcinek, może się nagra też o tenisie, o Fifie, zobaczymy, czy o P S-ie, no jakiś, jakiś taki zbiorczy może. Kylian Mbappe z Paris Saint-Germain na okładce, tak, także, także tak to się prezentuje. Także to jest szybki unboxing gry FIFA dwadzieścia trzy na konsolę PlayStation pięć. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.